W dwa tysiące dwunastym roku ja tylko nie, ja pamiętam, że na sesji, kiedy przyjmowaliśmy budżet, ja zadałem pytanie odnośnie, jak będzie ta y, sprawa y, znaczy wyglądała w tym roku, zwłaszcza jeżeli chodzi o, czy będą pieniądze na sport. No, my wiemy, że no, budżet mamy ciężki, trudny, ale naprawdę no, chyba większość z nas jest, oprócz tego, że prowadzimy tutaj e, jakąś działalność taką e, społeczną na forum naszego miasta, ale również kultura fizyczna chyba jest na razie, na pewno leży nam bardzo na sercu. I naprawdę no, trzeba by było coś z tym zrobić, żeby no, przynajmniej na ten okres, yy, zbliżający się okres letni, wiosenno-letni, no, znaleźli się pieniądze na funkcjonowanie. To tylko tyle, bo odnośnie sprawozdania no, widać, że, że wszystkie te kluby tam, to co uczniowskie kluby sportowe, wszystkie stowarzyszenia przedstawiły sprawozdanie, czyli nie ma.
Nie mamy możliwości no, finansowania tego sportu. Chciałbym zaznaczyć, że reprezentacja szkoły numer jeden dziewcząt uzyskała historyczne czwarte miejsce w Igrzyskach Województwa Podlaskiego w pływaniu w klasyfikacji drużynowej. Nigdy wcześniej nie byliśmy na, na tak wysokim stanowisku pozycji. Szkoda, że za podium to jest miejsce najbardziej nielubione przez sportowców, ale chciałbym wnioskować do pana burmistrza, żeby o tym nauczycielu, o panie Zbigniewie Bohuszko nie zapomnieć i przy tej kwestii może uhonorować jego pracę i wkład i zaangażowanie.
No tak.
Dziękuję.
Przypomnę, na pewno mamy pieniążki przeznaczane. Co do sportu, panie przewodniczący, o którym pan mówił, to myślę, że tak samo jak z tymi drogami siądziemy do nowelizacji budżetu i być może jakieś pieniądze znajdziemy, ale to będzie też uzależniane bardzo mocno od czynników zewnętrznych. To tyle, dziękuję.
Organizacji pozarządowych. Ja wcześniej, nie wiem, czy pani, pamiętacie Państwo, właśnie byłam za tym, żeby nie tylko dofinansowywać klub Orzeł Kolno, ale właśnie pochylić się nad tymi młodymi uczniami. U nas w szkole podstawowej numer dwa mamy wspaniałe szczypiornistki, bardzo dobrze grają, osiągają wysokie wyniki. Mamy tenisistki, które, no nie wiem, kładą na głowę wszystkie po kolei drużyny, więc ja też jestem za tym, żeby dofinansowywać szkolne drużyny, bo u źródła trzeba rozwijać od samego początku talenty sportowe i to finansować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Tak, na pewno te dzieci, które osiągają sukcesy, E, powiem, są przez nas należycie doceniane. My zawsze na koniec roku wszystkim laureatom z konkursów przedmiotowych, wszystkim, którzy tak, osiągają w sporcie wyniki, których nigdy w szkole nie osiągnięto, czy osiągnięto, ale bardzo wysoki poziom, tak. Otrzymują wszystkie te dzieci stypendia na okres jednego roku, o ile dobrze pamiętam, w wysokości dwieście złotych miesięcznie, tak, tak około dwieście złotych miesięcznie.
Jest maksymalnie do dwustu pięćdziesięciu.
Dostają nagrody rzeczowe w zależności od ilości też tych nagród, bo ostatnio mieliśmy na przykład największą ilość trzynastu laureatów. To, to było naprawdę sukces ogromny i bardzo się cieszyłem. No ale nagrody wtedy z puli za, zrobiły się z, z powiedzmy tysiąca złotych po, po, po siedemset złotych, tak? Ale co roku takie nagrody są wręczane, jest stypendium ufundowane dla takich osób, a do dyspozycji mojej jest nagroda burmistrza miasta. Oczywiście przydzielam ją na wniosek dyrektorów szkół, ale dyrektorzy również mają pulę nagród, którą corocznie przydzielają i zapewne są w stanie docenić tych, którzy najlepiej pracują. Dziękuję.
Burmistrza, odnośnie nagród i stypendiów. Dziękuję bardzo. Wiem o tym, świadoma jestem tego i znam to, ale ja osobiście mówiłam o tym, żeby włożyć na trenowanie tych dzieci, czyli zorganizować jakiś fundusz, żeby nauczyciele na przykład, którzy mają takich uczniów zdolnych, yy, mogli sobie pozwolić na to, żeby przyjechać wieczorem, yy, powiedzmy godzinę siedemnasta, osiemnasta i trenować te dzieci niekoniecznie za yy, przysłowiowe dziękuję, tylko żeby dawać jakieś finanse na to, żeby oni mogli trenować, żeby mogli się rozwijać, no bo przecież nikt nie będzie finansowym i przez ileś tam lat, trzy lata powiedzmy trenował dzieci, a potem tylko te dzieci dostaną y, y, nagrodę czy stypendium. Ja, o to mi po prostu chodzi, żeby finansować możliwość rozwoju.
Nie bardzo rozumiem, czyli płacić dzieciom za treningi?
Tak? Nie, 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 trenerom, trenerom.
Nie, nie, nie. Ale ktoś musi te dzieci trenować, prawda? A więc tak jak dajemy na przykład na, organi- na, na organizacje pozarządowe, na treningi,
Ja wiem o tym, że pomaga, ja wiem. Nie, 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 że nie.
Pieniądze, pieniądze, są zajęcia dodatkowe, dostają
Kiedyś tak nie przyszedłeś na S P S, to jeszcze się płacono.
tak, to wszystko się dzieje.
godziny dyrektorskie, prawda?
To wszystko się dzieje, ale bywają, bywają takie sytuacje, że no można by było trenować te dzieci, są potrzeby, a nie ma na to.
No tak, no. Ale to, to jest tak krótka kołdra, o której mówił burmistrz przy budżecie, przy zmianach budżetowych. I tak, no, wiemy, że na wszystko brakuje, a zwłaszcza właśnie sport, kultura, ogólnie szeroko rozumiana kultura, sport zawsze na tym traci.
Jest potrzebna i ja mówię, żeby finansować to u źródła od najmłodszych lat.
No. Oświata, no wiadomo sprawa, y, też na początku, pierwsze godziny tak zwane karciane, też trzeba wykorzystać na to. Ja myślę, nauczyciel W F u e, tam pewnie wykorzystuje, to mówię do dyrektorów też w ramach tych godzin karcianych, tam dodatkowe zajęcia po południu z młodzieżą.
No trzeba na to liczne godziny karciane są niepłatne. A to są tylko dwie godziny w tygodniu i one nie wystarczają.
Tak. No to Na pewno. Dobrze, czy są jeszcze jakieś uwagi? Ja chciałbym